Cześć, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Easy i
Saju, siemaneczko.
witamy dzisiaj w dość nietypowej sprawie dla nas. Myślę, że to jest pierwszy taki materiał, który ukaże się u nas na kanale, ale koło tej sprawy nie możemy przejść obojętnie. A to dlatego, że no to wszystko się dzieje się teraz, to wszystko dzieje się w tym momencie.
Tak, i sprawa dotyczy naszego kolegi, dlatego też nie przechodzimy obok tego obojętnie. Jak zapewne dobrze wiecie, Izak w ostatnich dniach zorganizował naprawdę fajną inicjatywę, naprawdę fajną, która odbiła się głośnym echem na całej, myślę, polskiej scenie Counter-Strike'a, ponieważ Izak dostał fajną propozycję złożenia drużyny, pojechania z tą drużyną na bootcamp do Hiszpanii, następnie pojechania z tą drużyną na lana do Szwecji. No i każdy z zawodników jeszcze otrzyma super laptopa. Myślę, że no, coś takiego zwróciło uwagę całej polskiej sceny.
No i tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją, no nie do końca myślę jasną, dlatego też po niezliczonej ilości wiadomości, które dostaliśmy od znajomych, nie od znajomych, od osób też kompletnie niezwiązanych tutaj z nami, ale osób no z Counter-Strike'iem dokładnie, no dostaliśmy też, aby przyjrzeć się grze zawodników, którzy no, biorą udział w tym bądź co bądź nietuzinkowym projekcie Izaka.
Ale związanych ze sceną, prawda? No właśnie, bo sytuacja wygląda następująco. Słuchajcie, że Izak zorganizował ten projekt i w pełni zaufał osobom, które się do niego zgłoszą. To znaczy, w projekcie nie było wymagane demka, nie było żadnego anty-cheata, czyli totalne zaufanie, że no, Piotrek nie brał chyba do wiadomości tego, że ktoś może próbować go oszukać w tej właśnie jego inicjatywie.
Nie do końca też wiemy, czy tak naprawdę to jest oszustwo, ale mamy kilka faktów, które mogą okazać się ciekawe.
No właśnie, po prostu pojawiły się wątpliwości, tak, pojawiły się wątpliwości, a my chcemy je tutaj wam przedstawić.
Chcemy przedstawić, chcemy wzbudzić, że tak powiem, taką dyskusję. No też za chwilę zaczynamy GoGo CSGO 2 i też no wiemy, że będziemy musieli się właśnie z takimi sytuacjami zmierzyć. No to dlatego też no jest to moment, w którym chyba odpowiedni, jak najbardziej odpowiedni moment, żeby właśnie zacząć o tym dyskutować. Dlatego nie przedłużając, zaczynamy. Pokażemy Wam materiał, który przygotowaliśmy dla Was. To wszystko miało miejsce wczoraj, także to jest sprawa całkowicie, całkowicie nowa. No i co? No i słuchajcie, no trzeba zaczynać. Zaczynamy w takim razie materiał, który dla Was przygotowaliśmy już teraz. Będziemy za chwilę na ten temat rozmawiać.
Ja mogę wyjść z tego domku, jak chcesz.
Zaczynamy! Mapa The Mirage. Zobaczmy w takim razie, jak tutaj się potoczy sytuacja.
No, do akcji to nie strzelałem, powiem.
Mamy zawodnika, któremu będziemy się dzisiaj przyglądać.
Czekaj, daję flesza i wychyl.
Dobra.
Dawaj.
Nie wcelowany na
Także już wszystko.
No tak, sytuacja 5 na 2 i z tej sytuacji robi 7 na 1, Dioxide 4 niesamowite fragi.
Kurde, ten Dioxide strzela ładnie.
Dwóch pierwszych fragów nie widzimy, widzimy tylko dwa kolejne. Zaraz zobaczycie je sobie w zwolnieniu. No ale trzeba tutaj zaznaczyć, że rzeczywiście Dioxide strzela niesamowite headshoty. Wielu jego fragów tak naprawdę nie było widać na streamie, bo Piotrek nie pokazywał go zbyt często, także tylko tam tutaj udało się nam pokazać kilka takich akcji.
Wygra to czy nie? Kurde, 4 fragi.
No a teraz już macie to wszystko w spowolnieniu.
O, ależ teraz Dioxide to
O, 1 na 1 niewygrane, ale wszystko teraz możemy obejrzeć w zwolnionym tempie i zobaczcie. Zauważyliśmy kilka, no, takich prawidłowości w grze i strzelają przede wszystkim Dioxide'a, dlatego chcieliśmy na to zwrócić uwagę. No i zobaczymy, jak wy na to zareagujecie, czy również będziecie się z nami zgadzać. Mamy teraz właśnie tą sytuację, gdzie jest 2 na 3, żyje Trick i żyje właśnie Dioxide. Tricka tak naprawdę w ogóle tutaj nie widać. Mamy rzuconego flasha przed Dioxide'a, no i zobaczmy. W takim razie
O, teraz ginie Trick.
coś się teraz dokładnie daje info.
Także tam daje info.
Oczywiście tutaj w tym strzale pierwszym nic nie ma, chociaż jest właśnie rzecz. I ja na chwilę tylko zatrzymam i za chwilę będziemy do tej sytuacji To jest właśnie ta prawidłowość, którą tutaj zauważyliśmy. Zwróćcie uwagę na to, że w momencie, kiedy ginie przeciwnik, czyli w momencie, kiedy dostaje headshota, tak, od Dioxide'a, cały czas celownik, mimo tego, że model już jest martwy, tak, czyli tego modelu teoretycznie już nie ma, celownik cały czas jest wcelowany, że tak powiem, w głowę. On nie schodzi przez jakiś ułamek jeszcze sekundy, powiedzmy przez, no, może nawet pół sekundy, można by było powiedzieć, takiego czasu. Dlatego też zobaczcie, jak to kolejny raz tutaj wygląda to na zwolnionym tempie.
Tak jakby Dioxide chciał się upewnić, że dobije rywala.
Dokładnie, no nie jest to normalne zachowanie, zobaczcie, o, model już leży. Cały czas ten celownik jest w pozycji takiej, no, headshotowej, że tak powiem. Czyli nie ma tutaj mowy o recoilu. Wystrzelił już 4 czy 5 kulek, także recoil już powinien iść bardzo, bardzo wysoko tak naprawdę, jeżeli chodzi o kałacha. No i tam widzieliśmy jeszcze parę kulek wystrzelonych. No i tutaj ten dochodzący celownik, ale powiedzmy, że no tego przedostatniego killa no, można było zdobyć zupełnie normalnie, dlatego też nie będziemy się do tego czepiać.
Kurde, jak ten Dioxide strzela ładnie.
Końcówka tej akcji. Mamy 1 na 1. Tu widzieliśmy, że Dioxide przegrał tą sytuację, bo wskakując...
No tak dość <laughs> taka dziwna decyzja, prawda?
Wygra to czy nie?
Taki skok na skrzynkę w takiej sytuacji.
No nie, no to jest przegrane, ale widzieliśmy,
1 na 1.
O, ależ teraz Dioxide.
że tak robią zawodnicy.
Na BS-ie, na B.
No i kolejna akcja, teraz mapa The Overpass. To jest już finał, to już jest finał ludzi, którzy mają grać właśnie u Izaka.
Co ten Diox teraz? Co ten Diox? Co ten Diox zrobił?
Oj.
Tak, Izak tu się za głowę złapał, naprawdę się zdziwił po tej akcji, no bo rzeczywiście Dioxide robi tutaj coś niesamowitego.
Dokładnie. Akcja wyglądała zupełnie normalnie. Akcja wyglądała zupełnie normalnie i oczywiście zupełnie inaczej to wygląda w zwolnionym tempie. Teraz jest sytuacja pierwsza, na którą zwróciliśmy uwagę. Czyli mamy Luli Guzmana wcelowanego tutaj w BS-a, tak? Celownik, jak widzicie, Dioxide'a jest poza modelem całkowicie. Zobaczcie, jak to w takim razie wygląda. I ten celownik poza tym modelem cały czas był. Kolejny strzał i kolejna kula lecąca w stronę modelu trafia oczywiście w głowę. Także tu jest frag numer 1. Zobaczmy w takim razie fraga numer 2.
Też tak delikatnie na lewo ten celownik, bardzo podobnie jak przy pierwszym fragu.
Mamy... Tak! Dokładnie. Też delikatnie na lewo. Też po raz kolejny, zobaczcie, ja wam to przewinię troszeczkę do tyłu i pokażę wam, że celownik jest pod głową. Model dostaje głowę. Mówimy to, o czym mówiliśmy już wcześniej. Model już dawno jest nieżywy, czyli teoretycznie rzecz biorąc, każdy zawodnik już dawno przestaje do niego strzelać. Tutaj mamy ciągle serię, która teoretycznie rzecz biorąc, gdyby ten model był żywy, cały czas leciała w głowę. Kolejny frag i kolejny raz taka sytuacja. Widzicie, gdzie jest celownik? Po raz kolejny wam to pokażę. Znowu jest celownik pod głową i widzimy skok celownika na głowę. W tym momencie, patrzcie. Raz i dwa. Jest sytuacja, jaka jest. Kolejna ciekawa sytuacja właśnie tutaj na tej mapie. W tym momencie mamy celownik. O! I teraz ten moment, zobaczmy. Leci głowa. Celownik oczywiście jest na głowie. Leci głowa. Widać delikatny ruch myszką. W prawą stronę. Teraz na tym momencie właśnie wam to zatrzymałem. Widać delikatny ruch myszką w prawą stronę zawodnika. I co się dzieje z celownikiem? Model po raz kolejny już jest martwy, tak? Tak, to jest kolejny raz, o czym rozmawialiśmy.
Jak wychylasz na gościa, który ma przewagę, to przegrywa.
Bardzo...
No nie oszukujmy się, akcja piękna, naprawdę, no, stadiony świata. Z tym, że rzeczywiście, no, ten celownik zachowuje się troszkę dziwnie, a tak jak mówię, no nie ma żadnego demka i tak naprawdę jest to jedna też z niewielu akcji Dioxide'a, które tutaj mogliśmy zobaczyć. No i co, jeszcze będzie jedna akcja na Mirażu.
No dokładnie, także teraz zobaczymy sobie, tu mamy akcję na Mirażu. Najpierw normalnie, oczywiście w normalnym tempie.
Nie wiedzą mnie. To chyba tylko jeden tylko.
Ja przerotuję do nich.
Poda coś. Jakieś dwa smoki poda. Wyszli rampą.
Widzimy Toma, który ma 50% headshotów, a jednak, o, widzicie, no to nie jest tak prosto zareagować tak szybko.
O Jezus Maria.
B7. Dwóch B.
No i po meczu, nie? Chyba że...
Przy jeden?
O!
Robisz to dwóch na.
Może cofnę z powrotem jeszcze przed powtórką. Zobaczcie na ruch celownika w takim normalnym tempie.
Dwóch B.
Na zawodniku, który jest na BS-ie. Patrzcie, co się dzieje. Malutki shake, uciekamy celownikiem.
Chyba że...
Przy jeden?
O!
Robisz to dwóch na.
No naprawdę, ten ruch, zwłaszcza właśnie ten ruch, o którym mówisz po drugim fragu, on jest bardzo dziwny, jest taki bardzo nienaturalny według mnie.
Dokładnie.
Nie wiem, czemu Dioxide tak zrobił.
Mamy pierwszego fraga, który pada zupełnie normalnie. Patrzcie teraz po raz kolejny. Widzicie, gdzie celuje Dioxide? Ja wam pokażę jeszcze raz, gdzie celuje Dioxide, w którym momencie dostaje głowę zawodnik, w którym momencie dostaje, o właśnie. Dioxide celując po plecach. Praktycznie rzecz biorąc, wystrzeliwując z parę kulek. Ja już nie mówię o recoilu, który tak naprawdę no, był tutaj już dość spory. Bo wiecie, jak reagują bronie, gdy no, jednak jest ciągnięte full auto. Full auto.
No i jest głowa. Tutaj oczywiście nie posądzamy żadnego WH, no bo ten trzeci zawodnik tutaj był zauważony właśnie w tym momencie. I znowu kolejny raz taka sytuacja, celownik nie jest na głowie i zobaczcie, ile kulek jeszcze zostało wystrzelonych centralnie w głowę przeciwnika, który już leżał, który już nie żył. Widzieliście to?
No to jest naprawdę, no to jest niesamowite.
Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kulek leci prosto w głowę modelu, który już nie żyje. Przypadek?
No tak, no i te headshoty rzeczywiście potwierdzają się, jeśli chodzi o później o ten procentowy.
No ja jeszcze tutaj tego nie, ja jeszcze tego nie widzę. Nasze krótkie podsumowanie, słuchajcie, na sam koniec.
Tak.
Oczywiście, tak jak powiedzieliśmy, dowodów nie mamy.
Mamy wątpliwości po prostu, prawda?
Mamy wątpliwości, tak, dokładnie. I te wątpliwości kiedyś chciałbym tak naprawdę rozwiązać. Jedno jest pewne. Trzy mapy, które teraz widzimy. 77, 78 i 75% headshotów tego zawodnika. Widzimy składy tutaj na tej tabeli, która jest przygotowana. Zobaczcie, tam naprawdę grali skillowi zawodnicy. Tam grali zawodnicy, którzy no, są w ścisłej topce Polski, jeżeli chodzi o aima, jeżeli chodzi o to po prostu jak grają. Nawet nie mamy zawodnika, który w jakikolwiek sposób był w stanie się przybliżyć do procentu headshotów Dioxa. 77, 78 i 75%, rozumiecie? To są po prostu wyniki Headshot Machine.
No to jest naprawdę, no headshot machine.
Co ciekawsze, na sam koniec jeszcze taka mała tutaj nasza ciekawostka, że zawodnikiem, który tak naprawdę chociaż troszeczkę zbliżył się z tymi wynikami, jeżeli chodzi o procent headshotów, jest Kanox. Kanox, który jest bardzo dobrym kolegą z drużyny Dioxa. 68, tutaj mamy 77 i tutaj mamy Kanoxa, który ma 64. To był jedyny zawodnik, który potrafił zbliżyć się procentem headshotów do Dioxa właśnie.
No tak, i teraz zostawiamy wam otwarte tak naprawdę pole do dyskusji.
Dokładnie.
Co wy o tym sądzicie? Czy taka inicjatywa jest możliwa właśnie bez demek, bez antycheata? I czy uważacie, że po prostu można tak ludziom zaufać? I no co sądzicie sami o tych akcjach? Czy rzeczywiście też tak jak my, no sądzicie, że to jest rzeczywiście coś podejrzanego?
No dokładnie, tak jak mówię, nikogo nie oskarżamy, jednakże no te ruchy, tak jak mówiliśmy, tak jak próbowaliśmy tutaj wam wytłumaczyć, no nie są do końca naturalne. Procent headshotów jest wręcz niewiarygodny, to jest bóg headshotów, bo widzicie sami, co się tutaj dzieje.
Dlatego też no, możemy mieć pewne wątpliwości do tego, co się wydarzyło wczoraj. No ale tak jak mówię, dyskusja jest otwarta, dowodów jest strasznie mało, tak dlatego też my nic nie narzucamy, nic nie mówimy, chcemy tylko, żebyście się wypowiedzieli na ten temat. No a my przy okazji też musimy zastanowić się, co będziemy robić z GoGo CSGO, żeby tak naprawdę no, nie powtórzyła się sytuacja taką, którą miał wczoraj Izak, a to sprawa jest całkowicie świeża.
Tak, dziękujemy bardzo, zapraszamy do komentowania, trzymajcie się i do zobaczenia na streamie.
Cześć!